Tak.
Tak? O, <laughs> no to prosta odpowiedź.
<laughs> Tak. To było moje marzenie, odkąd pamiętam.
Mhm.
Natomiast tutaj muszę bardzo podziękować moim rodzicom, którzy odwiedli mnie od tego pomysłu, żebym poszła tylko na germanistykę, bo ja byłam tak zachwycona niemieckim, że moja pierwsza myśl przy wyborze studiów to była germanistyka.
Aha, okej. Mhm.
Ale właśnie rodzice, no i też rozmowy ze znajomymi um, uświadomiły mi, że jednak lingwistyka będzie lepszym wyborem.
Mhm.
Z tego względu, że mam dwa języki aktywne, no i oprócz tego y, nie muszę, gdybym chciała jakoś tam zmienić branżę, to nie muszę koniecznie uczyć, mogę tłumaczyć, mogę, no mogę robić dużo różnych rzeczy, nie tylko związanych z nauczeniem.
Mhm. Mhm.
Chociaż ja akurat nie planuję przebranżawiania się, bo dobrze się w tym sprawdzam, dobrze się w tym czuję i myślę, że to był dobry wybór. Jeśli pytasz o to, czy jestem nauczycielem z powołania, to tak.